Dzień dobry kochani, mam nadzieję, że mieliście lepszą nockę niż ja. Niż ja przez ostatnie nocki. Powiem wam, że nie cieszę się, jak zbliża się wieczór. To jest istna męczarnia dla mnie. Nie wiem, nie wiem po prostu, czy to... Nie wiem, o co chodzi, ale ból jest taki nieziemski, że nie mogę spać. Ta noga jest tak obolała, nie mogę swojego miejsca znaleźć. Dzisiaj, słuchajcie, na siedząco spałam, centralnie, na siedząco. Po prostu pokładałam sobie poduszki, żebym głowę tylko miała tak półleżąco, ale ogólnie siedziałam, nogi wyłożone i siedziałam. I tak zasnęłam. Ale też nie było rewelacyjnie. Więc no, jak widzicie, dochodzę do siebie. Help! No a żeby tego było mało, to oczywiście
Halo.
te małe dwa cuda przychodzą do mnie w nocy i... <laughs> No i chyba nie muszę więcej mówić. Jedna wtulona musi być, druga wtulona ta oczywiście musi kłaść się na stronę y, moją operacyjną i jak mi tam skopa da, to
I ja. I ja. I ja.
gwiazdy widzę, gwiazdy <laughs> widzę.
I ja.
Tak, przede wszystkim ty, bo Zośka to jeszcze czasami...
To jest telefon.
Ej, ty, ty, co to za szarpanie? Co ty zaraz masz kakao na czole? <laughs> Pokaż, pokaż, nie wyrywaj mi. Pokaż to kakao. O, już nie ma kakao. No, także tak wygląda nasz poranek, tak <laughs> wygląda nasza noc. E, dzisiaj mam pierwszą rehabilitację, więc mam nadzieję, że będzie lepiej po niej. Oby. E, I też nie ukrywam, że powoli chcę wdrożyć moją instagramową pracę. Chociaż powiem Wam, że jest mi ciężko, ale w ciągu dnia już nawet nie, że fizycznie ciężko, ale tak bardziej psychicznie. Bo no jakby można sobie to tak na logikę wyobrazić, jak człowiek dwadzieścia cztery na dobę po prostu jest na pełnych obrotach, bo znacie mnie, wiecie jaka ja jestem. Ja rano wstaję i działam, robię tu tego, przedszkole, tu zakupy, gotuję, spotkania, studio i tak dalej, i tak dalej. Wieczorem jeszcze potrafię garażówę zrobić. Tak teraz, powiem Wam, nie mam siły brać telefonu na Instagrama, prawie w ogóle nie wchodzę, stąd nie odpisuję też na większości wiadomości, po prostu nie mam siły na to, ale to chodzi o głowę. Jakaś taka przerażona jestem trochę tym, co mnie w najbliższych miesiącach czeka z tą moją girą. Co mówisz?
Masz Masz nowe ciuchy dla nas?
Mam nowe ciuchy dla was. Dzieci te, dzieci, ale to poczekaj, poczekaj.
To ten.
<laughs> Dzieci też są spragnione. Tak, w drugim pokoju sterta kartonów z...
Dzień dobry, kocham was. Mua.
O, widzicie, jakie ładne rzeczy od rana możecie usłyszeć. Też paczki z prezentami czekają, w sensie nie z prezentami, tak, z prezentami o, o, dla mnie i, i różnymi rzeczami czekają na otwarcie i na ich czas.
O, nie.
Więc dzisiaj może coś zacznę, bo tak też myślę, że zawsze to dawało dużo energii, bo ja lubię po prostu to robić dla was, lubię nagrywać się dla was, jakieś tam rolki, no wiadomo, aktualnie rolki nie będą w podskokach, <laughs> tak jak zawsze wyglądały, tylko będą bardziej statyczne.